W dzisiejszym materiale przedstawię Państwu informację, jak skutecznie zmienić drzwi w lodówce Samsung otwierane z prawej strony na lewą, czy też z lewej na prawą. Standardowo 95% lodówek otwiera się w tym samym kierunku, czyli z lewej strony na prawą. No i my będziemy próbowali zrobić tak, żeby nasza lodówka otwierała się na odwrót. Czas operacyjny około 1,5 godziny. Miałem wcześniejszy model, bardzo podobny do tej lodówki. Drzwi w tamtej lodówce zmieniałem przez około 15 minut. Tutaj myślę, że należy przeznaczyć sobie troszkę więcej czasu. Na samym początku poluzowuję śrubki, aby zobaczyć, czy jakiś inny klucz będzie mi jeszcze potrzebny. Przystępując do tego musimy być bardzo ostrożni. Pod spodem, pod tym plastikowym pojemnikiem znajdują się kable. Musimy uważać, aby tych kabli nie urwać. Ja na samym wstępie już Państwa przeproszę za to, że być może to wszystko będzie takie nie do końca w jakości studyjnej nagrywane. Trochę się będzie mi ta kamera trzęsła. No aczkolwiek sam to robiłem, więc będziemy musieli się do tego przyzwyczaić. Postaram się jak najmniej cząść tą kamerą. Już na samym początku widzimy, że odłączam kabel. To jest bardzo ważne, ponieważ będziemy musieli tutaj ostrożnie do tego podejść. Drzwi w pewnym momencie mogą nam wylecieć. Tutaj dobrze jest skorzystać z pomocy drugiej osoby. Proszę zobaczyć, to wszystko się... O, i nagle miałbym drzwi na ziemi. Natomiast mam dobry refleks. Akurat w tym momencie udało mi się złapać drzwi. To było bardzo ważne. To był jeden z takich punktów przełomowych tutaj w wymianie drzwi w tej lodówce. Odkręcam kolejne zawiasy. Tamte drzwi są już w bezpiecznym miejscu, niepoobijane. Odkręcam kolejne śruby. Ciężko mi było znaleźć śrubokręt, który by odkręcił akurat te śruby, ponieważ niektóre się po prostu przekręcały. Te gwinty w tych śrubach były takie nie do końca wygodne. Ta najmniejsza śruba jest taką śrubą pomocniczą tutaj. Łatwo się ją odkręciło.
Proszę zobaczyć, tutaj zostają nieznaczne ślady po tych śrubach. No, będziemy musieli włożyć tutaj zaślepki, ale już teraz widzimy, że pomimo tego, że nic tak naprawdę nie zrobiliśmy sami, to i tak mamy takie drobne obtarcia. Będziemy musieli włożyć w tamto miejsce zaślepki, drzwi w bezpiecznym miejscu i to proponuję także Państwu, aby na chwilę zostawić górne i dolne drzwi i przechodzimy do samej lodówki. Tutaj mamy kabel, będziemy mieli w tych drzwiach kabel, który będzie trzeba przełożyć, a także będziemy się musieli zająć przełożeniem tych zawiasów. Co jest ciekawe, ten zawias teoretycznie moglibyśmy przełożyć tutaj, w to miejsce, gdzie jest zaślepka. Najpierw musimy oczywiście tą zaślepkę z lewej strony wyciągnąć. Wyciągamy ją jak najbardziej ostrożnie się da. No i w to miejsce będziemy wkładać zawias. Zaślepka wędruje w drugie miejsce, to bardziej takie narażone na wzrok gości. Tutaj, o, już widać trochę bardziej, dokładamy tą zaślepkę. Ona nie przylega tak naprawdę idealnie. Już widać, że tutaj coś było robione. No niestety, to już nie będzie nowe, na pewno ślady po zmianie drzwi zostaną, choćby nie wiem, jakbyśmy się starali i jak bardzo tutaj uważali, to i tak już ślady będą. Mamy zaślepki na zawiasy i będziemy musieli teraz przełożyć dolny zawias z prawej strony na lewą stronę. Co jest ważne, wykręcamy zawias z prawej strony i tutaj będziemy musieli go teraz przykręcić. To nam tak łatwo nie wejdzie, ponieważ będziemy musieli zmienić także ten górny bolec, który będzie prowadził nasze drzwi. Czyli ten srebrny bolec będzie trzeba wyciągnąć, bo normalnie będzie ciężko wsadzić te drzwi. Tak jak tutaj Państwo widzicie, to będzie wymagało drobnej zamiany. Tak to nie wchodzi, jak jest pokazane. A więc odkręcamy ten bolec i wkręcamy go z drugiej strony naszego zawiasu. Żeby wkręcić tutaj kolejną o, już tutaj widzimy, będziemy musieli się przy okazji troszkę pobrudzić, ponieważ mamy jeszcze odrobinę trochę białego smaru, który standardowo jest w lodówce.
Zaślepki te zwykłe nam bardzo ładnie odejdą. Możemy je przełożyć w drugie miejsce nieco. Zabezpieczymy te zadrapania czy te ślady po zawiasie. Nie będą one tak widoczne, aczkolwiek te zaślepki już tak nie przylegają, jakbyśmy mogli chcieć. No i tak dobrze, że to nie są naklejki. Tutaj będziemy musieli jeszcze wkręcić śrubę oraz zaślepkę. Tu akurat, o, mówię o tej zaślepce. Ciężko jest tą zaślepkę wyciągnąć. Ja tej lodówki, tak jak za chwilę tutaj zobaczymy, nie obdarłem. Ona jest po prostu ubrudzona z tego nożyka. Nożyk nie jest do końca czysty. Wcześniej chyba coś pianką było robione, więc to się zetrze. Ale tutaj musimy się wspomóc jakimiś innymi elementami. Wykręcamy tą śrubę i tam będziemy wkręcać zawias. Tak wyglądają nasze drzwi standardowo prawe. Tutaj będzie wędrować zawias i tutaj robimy zaślepkę. No, co jak co, ale takie zaślepki to producent mógł już dorzucić. No, wiedział najprawdopodobniej, że wyciągając one się uszkodzą, chociaż one już same w sobie nabijane są lekko popękane. Tak wygląda zawias już zamontowany środkowy. I teraz to, co jest najważniejsze. Montujemy środkowy zawias, ale nie montujemy dolnego, albo montujemy najpierw dolny, a później środkowy, bo nie wciśniemy drzwi. A więc decydujemy, czy drzwi przykręcamy od dołu z zamocowanym środkowym zawiasem, czy też od środka. Lepiej jest najpierw zamontować dolny zawias, a później przykręcić środkowy, dlatego że od spodu będziemy musieli wtedy trzymać drzwi razem z zawiasem. To jest dość ciężkie, ponieważ drzwi musimy trzymać w jednej ręce, do góry, później dokręcamy zawias. Może to być trochę skomplikowane, jak kto woli. Jeśli mamy kogoś do pomocy, możemy dokręcić od spodu. Wtedy łatwiej nam będzie też naoliwić być może te drzwi. Tak wygląda przekładanie tego bolca w zawiasie dolnym. Bolec trzeba dokręcić i wtedy włożymy nasz zawias. To będzie o tyle istotne, że zwykłe przełożenie tego zawiasu, tak jak widzieliśmy przed chwilą, nie będzie działać, ponieważ on działa w inną stronę. On jest akurat skierowany w inną stronę. Tutaj należy ten bolec dokręcić jak tylko możemy. Może ktoś ma jakiś klucz i uda mu się to lepiej zrobić.
Jakość wykonania oczywiście jest dowolna. Warto też, abyśmy naoliwili później ten zawias. Ja używam białego smaru i w tym momencie nasz zawias jest już gotowy do założenia drzwi. I teraz tak, drzwi wkładamy od góry, zawias od spodu i dokręcamy. Lepiej jest najpierw dokręcić dolny, a później środkowy, ponieważ łatwiej się dokręca. Dokręcanie śrubek. No, z tym jest trochę problemów, ponieważ te otwory tutaj są zaślepione. Tak jak widać, tam jest trochę pianki, trochę jakiejś folii aluminiowej, trochę plastiku. To trzeba najpierw w jakiś sposób przetkać, żeby dostać się do naszych otworów, tak żeby wkręcić śrubę. Dlatego też mówiłem, że najpierw łatwiej jest dokręcić dolne drzwi, bo jakbyśmy mieli w rękach nasze drzwi i mieli tutaj kombinować, żeby wkręcić teraz te śrubki, to mogłoby to nam nie wyjść, mogłoby to być nie do końca wygodne. Trochę się należy z tym pobawić, a więc przyzwyczajmy się do tego. Ale jest to do zrobienia. Wkładamy bolec, tutaj widzimy teraz nasze drzwi. Proszę uważać, aby nie wciskać tego bolca na siłę. On ma specjalną taką prowadnicę. Teraz słychać, że on wszedł tak jak trzeba. Można tam trochę smaru białego, w moim przypadku, nanieść. To są nasze drzwi po odkręceniu zawiasu, który jest pomiędzy górnymi drzwiami a dolnymi. To jest dość skomplikowane. Będziemy musieli tutaj uważać, aby w odpowiedni sposób przełożyć ten plastikowy odbijak. Tutaj mamy akurat zaślepkę. Zaślepkę przykładamy z jednej na drugą stronę, ale wcześniej będzie jeszcze trzeba ten zawias odkręcić. Pamiętajmy w tym momencie, jak odkręcamy ten zawias. A więc tak, przykręcamy zaślepkę. W ten sposób wygląda to u mnie. Zaślepka jest dobrze zamontowana. Musimy uważać, aby ten odbijak nie był zamontowany krzywo, bo wtedy też te drzwi nam będą w trochę dziwny sposób działać. Nasza zaślepka wędruje z jednej strony drzwi na drugą. Tutaj już widzimy zamontowane drzwi dolne, z tym nie było problemu. A teraz zawias górny. Przykręcamy zawias górny dopiero w momencie, gdy nałożymy drzwi. Musimy uważać, aby to wszystko było w odpowiednim kierunku. Najpierw sobie przygotujmy to wszystko, później wkładajmy drzwi. Drzwi są dość ciężkie, dość nieporęczne.
Więc na to musimy zwrócić uwagę. Tak to mniej więcej wygląda zawias. I teraz w tym momencie jest ważna rzecz, która będzie też istotna w późniejszym czasie używania naszej lodówki. Musimy przełożyć kabel tak, aby drzwi się otwierały, nie był za krótki ani za długi. Tutaj zaślepkę, którą otrzymaliśmy od producenta, wkładamy. Ona jest jakoś akurat u mnie jeszcze porysowana, tak dostarczył mi producent. Wygląda to na taką tanią chińszczyznę, ale co zrobić, ważne, że jest. Od góry tam za bardzo nikt nie będzie patrzeć. Tutaj widzimy drugą zaślepkę, która nam nie będzie potrzebna. Przekładamy tą z miejscem na zawias i musimy ten kabel usytuować tutaj w taki sposób, aby on ani nie ciągnął się za drzwiami. Musimy uważać, żeby się nie urwał, ale także, żeby nie był za długi. Jeśli będzie za długi, może się nam przecierać, a więc musimy go w taki sposób usytuować, aby otwierające drzwi kierowały ten przewód w taki sposób, aby on się nie ocierał. Można to zrobić, trzeba się trochę z tym pobawić, uważać oczywiście na te drzwiczki czy drzwi, żeby nam się nie porysowały, nie upadły. Z tym ostrożnie. W momencie, tutaj znowu tego nie widzimy, gdzieś nam kamera nie dosięga do tego. Możemy tutaj nasmarować zawiasy i tak jak mówiłem, ostrożnie to robimy w taki sposób, że nakładamy drzwi najpierw na dole, a później dokręcamy ten zawias, który jest u góry. Ja go jeszcze nie dokręciłem, to akurat jest informacja dla Państwa, co należy zrobić. Zakładamy tutaj zaślepkę i pomiędzy będą drzwi. Zrobiłem to dlatego, że teraz jest to bardziej widoczne. W momencie, gdy drzwi są założone, to jest akurat niedostępne dla naszych oczu, czy też dla kamery. I będziemy przystępować za chwilę do podłączenia drzwi. Kabel, który będzie wystawał z naszych drzwi, będzie trzeba podłączyć tutaj. Akurat będziemy mogli go przełożyć tak, że będzie dosięgał z jednej strony. Wcześniej był po prawej stronie, teraz będzie po lewej stronie. Musimy pamiętać jeszcze o jednej rzeczy. Przekładamy uszczelkę z dolnych drzwiczek, wyciągamy ją i wkładamy ją, tak jak tutaj pokazałem, dół do góry, czyli obracamy po prostu Jeśli tego nie zrobimy, zimne powietrze będzie uciekało. Wszystko mamy już gotowe, zaślepki pozakładane. Ja lodówki jeszcze nie włączam, włączam ją dopiero po około 24 godzinach i to też rzeczy nakładam dopiero jak się lodówka schłodzi. Mi zajęło to około 1,5 godziny. Mam nadzieję, że Państwu dzięki temu poradnikowi pójdzie to szybciej. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Życzę powodzenia, a także zapraszam na stronę kontroluje.pl. Pozdrawiam.